Witam wszystkich bardzo serdecznie na wrześniowym czytaniu dla baranów. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, zanim przejdziemy sobie do czytania, chciałam Was poprosić o wstawianie łapek w górę, komentarze, no i oczywiście o subskrypcję. Wasze czytanie na wrzesień zaczynamy od Rycerza Buław, dalej mamy 5 monet i mamy Króla Buław. Pierwsze, co mi się skojarzyło z tymi trzema kartami, to takie skakanie raz w jedną stronę, raz w drugą. To tak jakbyście mieli na przykład problem ze zdefiniowaniem siebie albo z podjęciem jakiejś decyzji. To tak jakbyście najpierw trochę chcieli, później w ogóle nie chcieli, a później chcieli jeszcze bardziej niż na samym początku, na takiej zasadzie. Te trzy karty również możemy interpretować, jakbyście na przykład zrezygnowali z czegoś na poczet przeżycia na przykład jakiejś przygody i teraz tak jakby we wrześniu wracacie do tego, co opuściliście ze zdwojoną siłą. Po tych trzech kartach mamy koło fortuny. Akurat w tej talii to koło fortuny to jest tak jakby jest podzielone, po lewej stronie mamy dzień, po prawej stronie mamy noc. No i teraz tak, jeżeli chodzi o koło fortuny, naturalny bieg to jest taki, że ono po prostu kręci się w jedną stronę cały czas, tak? A Wy, jeżeli na przykład potraficie, tutaj chodzi o pracę emocjonalną, chodzi o pracę intelektualną, ale tak jakby Waszym zadaniem nie jest wpływ na to, w którą stronę i w jaki sposób to koło się kręci, Wy tak jakby balansujecie na tym kole, jak tylko potraficie, tak? A sytuacja, która mi się tutaj pojawia w związku z tymi pierwszymi kartami, to tak jakbyście Wy próbowali na siłę to koło przepchnąć, raz tak jakby pozwalacie, żeby ono szło naturalnie, w naturalnym kierunku, a później nagle zmieniacie zdanie i na siłę próbujecie je na przykład cofnąć, tak? Na takiej zasadzie, że jeżeli byliście, metaforycznie oczywiście, w tej energii dnia i teraz widać, że czujecie, że koło fortuny przekręca Wam się na noc, czyli że na energie cięższe, albo na przykład zaczyna dziać się coś, czego nie do końca jesteście pewni, albo tak jakby nie macie wszystkich informacji, jakie byście chcieli mieć, to wtedy tak jakby na siłę po prostu próbujecie zatrzymać to koło fortuny i cofnąć się na tą energię dnia, czyli że po prostu nie pozwalacie na te tak jakby naturalne cykle. W ten sposób mi się to kojarzy i teraz prawdopodobnie część z Was odczuwa pewnego rodzaju opory albo jakieś tarcie, jeżeli chodzi o to, czego to czytanie dotyczy w Waszej konkretnej sytuacji. Oczywiście czytanie ogólne może dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia. Używajcie swojej intuicji, żeby wydedukować, o którą sferę w Waszym konkretnym przypadku chodzi.
W każdym razie to, co Wy robicie i czegokolwiek ta sytuacja dotyczy, to takie wahanie, krok do przodu, dwa kroki w tył, później trzy kroki do przodu czy cztery i później znowu w tył. To jest zauważone przez osoby trzecie, tak? Być może są to osoby, na które ta sytuacja ma bezpośredni wpływ, albo są to po prostu osoby, które obserwują Was i właśnie zauważyły tego rodzaju wahanie, albo po prostu tak jakby zaczynają się niecierpliwić, ponieważ być może widzą więcej niż widzicie Wy. Wy, będąc w tej sytuacji, możecie mieć tak jakby ograniczone pole widzenia. Jeżeli ktoś obserwuje Was z boku, ta osoba może widzieć, jaki wpływ to Wasze zachowanie ma na dalsze otoczenie. Dalsze otoczenie, które Wy tak jakby spuściliście z oczu. I ta osoba pojawia nam się tutaj jako Królowa Mieczy. Po tej Królowej Mieczy mamy 7 kielichów, czyli że karta wyboru. To tak jakby ta osoba w końcu po prostu mając tego dość, z tego zniecierpliwienia, idzie do Was i mówi, no weź Ty się w końcu zdecyduj. Idziesz albo w lewo, albo w prawo. Nie ma tak, że idziesz 5 kroków w lewo i za jakiś czas wracasz, tak? I próbujesz w prawo. A po chwili znowu wracasz i znowu próbujesz w lewo. To tak jakby ta osoba była już tym co najmniej lekko podirytowana i już w tym miesiącu da Wam sygnał, że po prostu oprócz tej własnej irytacji ta osoba też widzi, że być może inni ludzie zaczynają być podirytowani tą sytuacją, albo po prostu tak jakby no, te okoliczności, które Was otaczają, to Wasze zachowanie, ten brak podjęcia konkretnej decyzji, brak zdefiniowania się ma po prostu negatywny wpływ właśnie na to dalsze otoczenie. No i teraz tak, ta osoba oczywiście może Wam to powiedzieć tak jakby bez ogródek, tak? No bo Królowa Mieczy jest to tak jakby jest energia bardzo intelektualna, nie mamy tutaj tak jakby ciepłego misia, tak? Czy ciepłego serduszka, które przyjdzie i pogłaszcze Was po głowie i poprosi Was, żebyście może się zastanowili, żeby w końcu coś zdecydować. Nie, ta osoba po prostu przychodzi i wali prosto z mostu, tak? I to tak jakby ta osoba Wam wręcz wypunktowała to, co Wy robicie, to jakie macie opcje i że po prostu już nadchodzi czas na to, żeby się zdecydować, w którym kierunku chcecie iść i po prostu idziecie, tak? Bez cofania się, bez rozglądania się na boki czy przez ramię, po prostu zdecydujcie się. Tak naprawdę to czytanie możemy odnieść na przykład do relacji romantycznej, tak? Jeżeli na przykład wcześniej z kimś się spotykaliście i po prostu z jakiegokolwiek powodu, czy zmieniliście zdanie, czy po prostu zdecydowaliście się odejść albo odsunąć na jakiś czas, to teraz we wrześniu tak jakbyście właśnie wracali do tej relacji ze zdwojoną siłą i ta osoba z tej relacji, ta druga osoba już po prostu tak jakby no, ma dość tej huśtawki, tak?
I ta osoba bardzo chciałaby wiedzieć, czego Wy tak naprawdę chcecie, czego oczekujecie i żebyście się wreszcie określili w związku z tą relacją, tak? Ale oczywiście to jest tylko przykład. To może dotyczyć również i pracy, na przykład jakiegoś projektu, gdzie wcześniej być może Wy zainicjowaliście projekt, później się od niego odsunęliście, przestaliście się angażować i tak jakby znienacka we wrześniu wracacie, tak? I próbujecie tym projektem znowu sterować i kierować, a osoby, które w międzyczasie, kiedy Wy tak jakby się nie angażowaliście, osoby, które tak jakby przejęły po Was pałeczkę, zaczynają się po prostu niecierpliwić i irytować i mówią Wam, no hej, zniknąłeś czy zniknęłaś na jakiś tam czas, ja odwalałam albo odwalałem całą robotę, a teraz nagle wchodzisz z buciorami i znowu zaczynasz się rządzić, tak, na takiej zasadzie. Weź ty się, chłopie czy babo, zdecyduj, czego chcesz, na jakiej pozycji chcesz być i się po prostu dogadajmy. Tylko nie może być tak, że teraz ty się na coś zdecydujesz, że na przykład chcesz przejąć z powrotem tą pałeczkę, a za tydzień znowu ją odkładasz i znikasz, tak? Na takiej zasadzie. Tego rodzaju sytuacja nam się tutaj pojawia. No i oczywiście tak jakby już ten moment, kiedy ta osoba wprost mówi Wam, że jest problem, tak? Jest problem, który tak jakby leży po Waszej stronie, jeżeli chodzi o Wasze zachowanie i o Wasze podejście do całej sytuacji, to naprawdę daje Wam do myślenia. Dlatego następną kartą jest karta równowagi. Akurat w tym tarocie mamy tutaj panią, która stoi z dwoma kielichami i po prostu przelewa wodę z jednego do drugiego i również trzyma stopę w wodzie, to też jest ważne w związku z ostatnią kartą. No w każdym razie to tak jakbyście Wy już tak jakby po tej konwersacji, powiedzmy, z tą osobą, po tym prawdopodobnie spięciu w niektórych przypadkach, zaczniecie wyważać plusy i minusy, zaczniecie się zastanawiać, czy ta osoba ma rację, czy nie ma racji, a jeżeli ma rację, no to co powinniście zrobić, bo skoro macie tyle różnych opcji do wyboru, a nawet jak tylko dwie, tak, to tak jakby w każdej z tych opcji jest dla Was coś dobrego, ale jest też coś, z czym niekoniecznie chcielibyście mieć do czynienia, tak? Stąd prawdopodobnie na początku pojawiło nam się takie wahanie. Więc ta karta tutaj po prostu przedstawia nam Was, kiedy Wy tak jakby odsuwacie się z tej energii wahania w takie ciche miejsce i zastanawiacie się, co dla Was byłoby najlepsze. Kolejną kartą jest 7 monet. Akurat w tym tarocie mamy dwóch panów, którzy coś tutaj w tym garnuszku, tak, czy w tym saganie próbują coś tutaj uważyć, tak? Być może będziecie się kontaktować z kimś, kogo dobrze znacie, z kimś, komu ufacie, żeby po prostu porozmawiać na ten temat, albo żeby spróbować wspólnie tak jakby wyliczyć te plusy i minusy waszej sytuacji i żeby ta osoba tak jakby no, pomogła wam podjąć tą ostateczną decyzję, tak? Tak jak wcześniej mówiłam, prawdopodobnie tutaj ta Królowa Mieczy otworzyła wam oczy na to, co się dzieje. Wy prawdopodobnie nie zdawaliście sobie z tego sprawy. I teraz tak jakby najpierw próbujecie sami tą sytuację ogarnąć, a później tak jakby konsultujecie się z kimś, ale nie widzę tutaj, żebyście się zwracali do kogoś, kto jest być może jakimś specjalistą czy kimś bardziej doświadczonym. Nie, tutaj mamy osoby, które wyglądają, przepraszam, które wyglądają bardzo podobnie. Dlatego mówię, że to może być na przykład jakiś wasz przyjaciel albo ktoś z rodziny, ktoś, z kim wy czujecie się komfortowo i tak jakby wspólnie spróbujecie tak jakby przeanalizować całą sytuację i waszą konkretną rolę w tym, co się teraz dzieje, tak? Więc mamy tutaj zdecydowanie współpracę. No i zmienia nam się ta energia z tej huśtawki na tak jakby no, większy rozsądek, tak? I ostatnią kartą, jaką tutaj mamy, to jest Królowa Kielichów i możemy tą kartę widzieć dwojako. Przede wszystkim, porównując te dwie karty, w karcie równowagi mamy właśnie Was z tymi dwoma kielichami i próbujecie wyważyć plusy i minusy, to w tej sytuacji, jeżeli chcielibyśmy patrzeć na Królową Kielichów, że to jesteście Wy, to już jest tak jakby ten moment po wyważeniu, tak, po przeanalizowaniu, tak jakby jesteście w stanie już podjąć decyzję, konkretną decyzję i tak jakby z dwóch kielichów odkładacie jeden i po prostu tylko jeden zostaje Wam w dłoni, czyli decyzja została podjęta. I tak jak wcześniej wspominałam na karcie równowagi, tutaj ta pani ma część stopy zanurzoną w wodzie i również Królowa Kielichów ma jedną stopę częściowo zanurzoną w wodzie. Dlatego możemy interpretować tą Królową Kielichów jako Was, że to jest ta sama osoba, która na początku tak jakby w ciszy i w skupieniu próbowała wyważyć te plusy i minusy, później we współpracy z kimś udało się osiągnąć tak jakby znaleźć ten złoty środek i tutaj jesteście też Wy, jako już prezentujecie swoją decyzję, tak? Tak jakbyście ją ogłaszali i pokazywali właśnie ten kielich, tak jak ta Królowa Kielichów, że już wiecie, w którym kierunku chcecie podążać, że podjęliście decyzję i już tak jakby Z tej energii, szczególnie tej ognistej, która nam się pojawiła na początku, już jest energia bardziej wyważona wokół Was. Dlatego możecie tak jakby, Wasz miesiąc może się zacząć dość ogniście, tak? I że może być dość burzliwie i właśnie to zniecierpliwienie, ale tak jakby docelowo wszystko zostanie zrównoważone i wyważone i tak jakby ta energia wahania się, energia tej huśtawki, przynajmniej w tym konkretnym przypadku już nie będzie miała miejsca, dlatego że wasze tak jakby nastawienie psychiczne do tej sytuacji i zrozumienie waszej roli i okoliczności oraz szacunek do innych osób, na które ta sytuacja miała wpływ, powodują, że wy po prostu w tym momencie już jesteście tak jakby, możemy to porównać do tafli wody, tak? Tak jakbyśmy tutaj mieli bardzo wzburzoną wodę, a tutaj już tak jakby ta woda już jest spokojniejsza, tak? Już wiecie, czego chcecie, już nie będziecie tak jakby wycofywać się w ostatniej chwili, nie będziecie zmieniać zdania co jakiś czas, tylko już po prostu jesteście w 100% określeni. Drugim sposobem, w jaki możemy patrzeć na tą kartę, to jest po prostu, to tak naprawdę to może rezonować z częścią z Was, tak? Ale to może być właśnie ta królowa mieczy, czyli ta osoba, która zwraca Wam uwagę, że no coś jest nie tak, skoro nie jesteście się w stanie zdecydować i że jest potrzeba, żeby podjąć tą decyzję, to ta osoba tutaj właśnie, tak jak wcześniej mówiłam, mówi Wam to bez ogródek, w sposób dość chłodny i bezpośredni, który może niektórych z Was nawet i zaboleć, ale później, kiedy Wy już zaczynacie wkładać wysiłek w to, żeby zniwelować tą energię wahania, żeby tak jakby zaprzestać takich ucieczek i powrotów do pewnej, czy do pewnego projektu, czy w pewnej relacji, kiedy już wkładacie ten wysiłek, ta królowa mieczy tak jakby pod wpływem Waszych starań również mięknie. I tak jakby ja mam wrażenie, że Waszym celem jest właśnie, bo to tak jakby ta osoba, która Wam zwraca tutaj uwagę, jest to ktoś dla Was ważny. Czy ta osoba jest zaangażowana w tą konkretną sytuację, czy nie, jest to osoba dla Was ważna. Dlatego mam wrażenie, że tylko ta osoba była w stanie wpłynąć na Was na tyle, żebyście się zatrzymali i zastanowili nad tym, co robicie. I też tak jakby Wam zależało na tym, żeby tą osobę w jakiś sposób zadowolić. I tutaj tak jakby właśnie u części z Was sam fakt, że będziecie się starać, żeby tą sytuację zmienić, tak jakby wyraźnie będzie widać, że trafiła do Was ta wiadomość, jaką ta królowa mieczy Wam przekazała i faktycznie podejmujecie kroki, żeby sytuację zrównoważyć, ta osoba po prostu zaczyna mięknąć i zaczyna widzieć, że Wam zależy i zaczyna doceniać Wasze wysiłki.
Tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część czytania. Będzie jeszcze druga część, w której zajrzymy sobie w Waszą podświadomość, to co się dzieje podskórnie w związku z tą sytuacją, to są te trzy karty. Będą trzy karty z tarota kruczego. Kruk pokazuje nam pewne elementy, naświetla nam pewne elementy tego czytania, rzeczy, na które być może powinniście uważać, albo których powinniście być świadomi, żeby po prostu tak jakby nie popełnić błędu. Oprócz tego będą trzy karty z energiami ze świata fauny dla Was na wrzesień i jeszcze będzie dodatkowa iskierka z kolejnej talii kart wyroczni. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, to zapraszam, link podaję poniżej, a jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.